Niepojęta łaska Jego wciąż dosięga nas, gdy podnosi, przemienia serca i uwalnia nas. On jest ojcem sierot, opiekunem wdów, jest dobry Bóg, dom swój daje wszystkim opuszczonym. Zsyła deszcz obfity na to, co spragnione i wyczerpane jest. Dobry jest dla biednych, w łasce swej nasz Bóg do nas uniżył się. Niepojęta łaska Jego wciąż dosięga nas, gdy podnosi, przemienia serca i uwalnia nas. Niepojęta łaska Jego wciąż dosięga nas, gdy podnosi, przemienia serca i uwalnia nas. On zna każde serce, nie odwraca się, gdy wzywamy Go. Kocha nas pomimo tego, że tak niewiele możemy Mu dać. Niepojęta łaska Jego wciąż dosięga nas, gdy podnosi, przemienia I uwalnia nas. Niepojęta łaska Jego wciąż dosięga, wciąż dosięga nas, gdy podnosi, przemienia serca i uwalnia nas. Prawda ta. On zna każde serce, nie odwraca się, gdy wołasz do Niego. On jest opiekunem wdów, lekarzem chorych. On przychodzi, gdy do Niego zawołasz: Jezus, Jezus, Jezus. Niepojęta Jego łaska wciąż dosięga nas. W każdym czasie ufajmy Panu. Amen.
Jedynemu, świętemu, wszechmogącemu Bogu niech będą dzięki za tą niepojętą łaskę, jakiej doświadczyliśmy i doświadcza każdy, kto wierzy w Jezusa Chrystusa. Naprawdę Bogu niech będą dzięki. Kochani, dzisiaj, dzisiaj kolejna zachęta do postu. Tomek przygotował drugą część wykładu, za co już Tomku teraz Ci dziękuję i prosimy o więcej. Bardzo serdecznie zachęcam i zapraszam. Jeśli nie słuchałeś pierwszej części, wróć jeszcze do tego, a dzisiaj posłuchajmy drugiej części zachęty do postu. Tutaj mam Tomka. Witaj, Tomku.
Witajcie kochani. Część druga studium na temat postu. Na wstępie zaznaczę, że omawiając temat będę posługiwał się słowami wielu światłych ludzi, którzy w poście dostrzegli klucz do osiągnięcia celu, jakim jest chodzenie i działanie w mocy Bożej. Pozwólcie, że wspomnę chociaż takie osoby jak święty Bazyli Wielki, Asteriusz z Amazji, Pseudo-Euzebiusz z Aleksandrii i Jan Chryzostom, święty Augustyn, Tertulian, Leon Nieścior, Gwen Shaw, Bolesław Paliwoda, Gentesen Franklin, Marek Zaremba, Piotr Fras.
Przede wszystkim jednak będę odnosił się do słów Starego i Nowego Przymierza. Słowo to fundament. Z niego czerpiemy naukę i poznajemy historię. Wiara, w innym tłumaczeniu ufność, pochodzi z tego, co się słyszy, a to, co się słyszy, przychodzi przez słowo głoszone o Mesjaszu. Tak pisze Paweł, Rzymian dziesięć siedemnaście. Aby dobrze zacząć, cytując klasyka, pomódlmy się. Duchu Święty, oddajemy się Tobie do dyspozycji i wołamy o Twoje błogosławieństwo i prowadzenie. Wiemy, że nie poznamy Pana, jeśli Ty nas do tego nie uzdolnisz. Pragniemy poznać siebie, naszą tożsamość, ale przede wszystkim Bożą wolę dla naszego życia, aby nas przeciwnik nie zwodził i na manowce nie wyprowadzał. Amen. Pozwólcie, że przypomnę na początek trzy powinności każdego Bożego dziecka. Piąty, szósty i siódmy rozdział Ewangelii Mateusza jest jak Konstytucja Królestwa Bożego. W rozdziale szóstym Jezus pokazuje, jak powinien żyć każdy chrześcijanin. Ma on trzy kluczowe powinności: modlitwę, post i jałmużnę. Jezus mówił tłumom, gdy dajecie, gdy się modlicie i gdy pościcie. Nie powiedział, gdyby wam się przypadkiem zdarzyło modlić, pościć, czy dawać jałmużnę i pomagać innym. Jezus mówił jasno, że podobnie jak modlitwa i dawanie, post jest nieodłączną częścią życia chrześcijańskiego. Jednocześnie nie wskazał, aby którakolwiek z nich była ważniejsza. Powinniśmy zatem poświęcić im podobnie dużo uwagi. Jeśli te trzy współistnieją w życiu człowieka wierzącego, splatają się w potrójny sznur, który niełatwo jest zerwać i zniszczyć. I jak za chwilę zobaczymy, Jezus połączył z tym wspaniałą obietnicę. W Marka siedemnaście dwadzieścia powiedział: nic niemożliwego dla was nie będzie. Postawmy więc konfrontujące pytanie. Czy jest możliwe, że nie doświadczamy przełomów w naszym życiu duchowym i nie tylko, ponieważ zaniedbujemy post? Jezus w czwartym rozdziale Ewangelii Marka mówi o trzydziesto, sześćdziesięcio i stukrotnym plonie. Ewangelia Marka cztery osiem i cztery dwadzieścia.
Więc może popatrzmy na to w taki sposób. Kiedy się modlimy, uwalniamy trzydziestokrotny plon w naszym życiu. Kiedy częścią naszego życia jest modlitwa i dawanie, uwalniamy sześćdziesięciokrotny plon. Ale jeżeli połączymy wszystkie te trzy elementy, jałmużnę, modlitwę i post, możemy uwolnić plon stukrotny. Pozostawmy jednak na ten czas temat modlitwy i jałmużny i zajmijmy się postem. Szczerze mówiąc, kiedyś na dźwięk słowa post najchętniej zmieniałem temat. Jeśli nie przypadkiem nadal tak masz, nie dziw się. Nie jesteś odosobniony, to nic nowego. Zagłębiając się w temat postu, chciałbym jeszcze przypomnieć zagadnienie pokus i ich źródła. Będzie to istotne w całym cyklu naszego studium. Pismo Święte przyjmuje jako oczywistość istnienie nadprzyrodzonej strefy dobra. Aniołów, którzy służą Bogu, i zła aniołów zbuntowanych, demonów, którzy służą przeciwnikowi. Wiemy, że ojcem grzechu, zła, sprzeciwu wobec Boga i oczywiście kuszenia jest szatan. Z hebrajskiego przeciwnik, buntownik. Z księgi Hioba dowiadujemy się natomiast, że przyczyna, dla której wszechmogący Bóg dopuszcza istnienie szatana, jest tajemnicą i że Bóg pozostaje absolutnym panem sytuacji. Tutaj chciałbym sięgnąć po jeden z najważniejszych cytatów ze słowa dotyczących postu. Początek czwartego rozdziału Ewangelii Mateusza. Posłużę się komentarzem żydowskim do Nowego Testamentu Dawida Sterna. Wtedy Duch poprowadził Jeszuę na pustynię, aby był kuszony przez przeciwnika. Po czterdziestu dniach i nocach postu Jeszua zgłodniał. Kusiciel rzekł do niego: jeśli jesteś Synem Bożym, nakaż tym kamieniom, aby stały się chlebem. On jednak odpowiedział: Tanach mówi, człowiek żyje nie samym chlebem, ale każdym słowem, które pochodzi z ust Adonai. Mogą być może dziwić was pewne słowa tu użyte, więc zmierzmy się z tym bez zbędnej zwłoki. Tanach, oznaczający Stary Testament, to akronim utworzony z pierwszych liter trzech części Biblii hebrajskiej. Bóg postanowił, że Jezus, Jeszua, urodził się Żydem. Zatem to historia narodu żydowskiego wypełnia karty Starego Przymierza. Będę też posługiwał się nazwą Przymierze, ponieważ słowo testament nie jest zbyt szczęśliwe. Jakikolwiek nowo spisany testament całkowicie unieważnia poprzedni. A w przypadku Biblii nowe przymierze nie unieważnia, lecz dopełnia stare.
Yy, zobaczmy zatem, w jaki sposób szatan przemawiał na pustyni do Jezusa. Poddał go każdej z trzech kategorii pokus wymienionych przez Jana w pierwszym liście. dwa piętnaście, dwa siedemnaście. Nie miłujcie świata ani tego, co jest na świecie. Jeśli kto miłuje świat, nie ma w nim miłości do Ojca. Wszystko bowiem, co jest na świecie, a więc pożądliwość ciała, pożądliwość oczu i pycha tego życia, nie pochodzi od Ojca, lecz od świata. Świat zaś przemija, a z nim jego pożądliwości. Kto zaś wypełnia wolę Bożą, ten trwa na wieki. Mamy więc na początek pożądliwość ciała. Diabeł mówi, jeśli jesteś Synem Bożym, nakaż tym kamieniom, aby stały się chlebem. Dalej pożądliwość oczu. Przeciwnik pokazał mu wszystkie królestwa i rzekł, wszystko to oddam ci, jeśli pokłonisz się i oddasz mi cześć. I na koniec ambicje życiowe. Zabrał go przeciwnik do świętego miasta, postawił na najwyższym punkcie świątyni. Jeśli jesteś Synem Bożym, rzekł, to skacz. Znamy te słowa doskonale. Zauważmy, że szatan posłużył się tymi samymi trzema rodzajami pokus, jak w stosunku do Ewy w Edenie. Czytamy w Księdze Rodzaju trzy sześć, kiedy kobieta ujrzała, że drzewo było dobre do jedzenia, mamy pożądliwość ciała, i że było rozkoszą dla oczu, pożądliwość oczu, oraz że drzewo było godne pożądania, aby uczynić mądrym, ambicje życiowe. Wzięła i jadła z jego owocu. Hmm. Wiemy, że niestety w ogrodzie Eden człowiek został pokonany przez przeciwnika. Ale Jezus, okazując moc Słowa Bożego, cytuje Torę w odpowiedzi na wszystkie trzy pokusy. Zauważmy też perfidię i znajomość słowa kusiciela. Mówi on Jezusowi: skacz. Nakaże on swym aniołom, aby troszczyli się o ciebie. Podtrzymywać cię będą, byś nie zranił swych stóp o kamienie. Przecież to żywy Psalm dziewięćdziesiąt jeden, wersety jedenaście dwanaście. Przeciwnik zwycięża na wiele sposobów. Oczywiście najłatwiej wtedy, kiedy człowiek wierzy w to, że on nie istnieje. Ale i między chrześcijanami miewa przewagę, będąc przez nich często niedostrzeganym lub nierozpoznawanym. Zna on doskonale Pismo i nas. Wykorzystuje świat materialny, ludzkie dusze i ciała.
Ciało ma skłonność do przeciwstawiania się temu, co duchowe. Z punktu widzenia ciała jest oczywiste dążenie do wygód i tego, co najlepsze. Z punktu widzenia ducha przeciwnie. Zmagając się z ciałem, walczymy z przeciwnikiem i wadami duchowymi pochodzącymi właśnie od niego. Pychą, chciwością, nieczystością, zazdrością, gniewem, lenistwem i łakomstwem. Przez post podejmujemy walkę nie tylko z łakomstwem, lecz tak naprawdę z nimi wszystkimi. Post jest właśnie jedną z najlepszych metod odnalezienia w sobie wad i zwalczania ich cnotami. To poszukiwanie samego siebie, poszukiwanie istoty człowieczeństwa. Wiemy przecież, że stale walczymy z pewnymi pokusami. Ta walka nie jest celem samym w sobie. Naszym celem jest pokój serca i zbawienie duszy. Pamiętamy słowa apostoła Pawła z listu do Efezjan sześć dwanaście. Gdyż bój toczymy nie z krwią i z ciałem, lecz z nadziemskimi władzami, ze zwierzchnościami, z władcami tego świata ciemności, ze złymi duchami w okręgach niebieskich. I dalej, przywdziejcie całą zbroję Bożą, abyście mogli ostać się przed zasadzkami diabelskimi. Hmm. Nie jeden żołnierz wiele lat po zakończeniu służby usiłuje włożyć swój mundur i nie może zapiąć nawet jednego guzika. Ale gdy był żołnierzem, dbał o kondycję, był czujny, gotowy. Apostoł Paweł pisał, że właśnie w taki sposób, czujnie i w gotowości, musimy żyć, gdy czasy są złe. Apostoł Piotr z kolei w pierwszym liście pięć osiem pisze: Czuwajcie, przeciwnik wasz, diabeł, chodzi wokół jak lew ryczący, szukając kogo by pochłonąć. Przeciwstawcie mu się mocni w wierze. Czy my nie żyjemy często w taki sposób, opływając w wygody, tracąc gotowość i czujność? Wielu dziś pyta, po co mi ten post? Szukając odpowiedzi, chodźmy na pustynię do poszczącego tam czterdzieści dni Jezusa. I odpowiedzmy pytaniem na pytanie. Po co Syn Boży pościł? A pamiętacie historię ojca i opętanego chłopca z siedemnastego rozdziału Ewangelii Mateusza? Chłopca nękał duch samobójczy, a uczniowie nie potrafili mu pomóc.
Pozwólcie, że przeczytam. Gdy podeszli do tłumu, zbliżył się do Jezusa pewien człowiek. Ukląkł przed nim i rzekł: Panie, zmiłuj się nad moim synem, bo jest epileptykiem i źle się ma. Często bowiem wpada w ogień i często w wodę. I przywiodłem go do uczniów Twoich, ale nie mogli go uzdrowić. Dalej ewangelista pisze: Jezus zgromił demona i ten wyszedł. Tak, że od tej chwili chłopiec był uzdrowiony. Hmm. A przecież pamiętamy z Ewangelii Mateusza, rozdział dziesiąty, że Jezus udzielił uczniom mocy wypędzania złych duchów i uzdrawiania chorych. I jak dotąd demony były im posłuszne. A tu nagle taki ząg. Czytamy dalej. Wtedy przystąpili uczniowie do Jezusa na osobności i powiedzieli: dlaczego my nie mogliśmy go wypędzić? Powiedział im: bo macie tak mało ufności. Otóż to, mówię wam, że jeśli będziecie mieli choć taką ufność jak ziarnko gorczycy, będziecie w stanie powiedzieć tej górze: przesuń się stąd tam, a przesunie się i nic nie będzie dla was niemożliwe. Ale ten rodzaj nie wychodzi inaczej, jak tylko przez modlitwę i post. Hmm. Ale ten rodzaj nie wychodzi inaczej, jak przez modlitwę i post. To ale jest łącznikiem i kluczem do mocy słów nic niemożliwego dla was nie będzie. Dla Jezusa wypędzenie upartego demona nie było niczym szczególnym. Hmm. Ale on na długo przed tym wydarzeniem podążył z Duchem Świętym na pustynię, gdzie spędził czterdzieści dni i czterdzieści nocy nic nie jedząc. Więc po co Syn Boży pościł? Gdyby mógł bez tego dokonać wszystkiego, co przyszedł uczynić, po co miałby pościć? Jezus pościł, bo wiedział, że to właściwy sposób, by uwolnić to, co ponadnaturalne. Dla usprawiedliwienia uczniów przypomnijmy, Jezus sam odpowiedział na pytanie uczniów Jana i faryzeuszów, dlaczego jego uczniowie nie poszczą.
Czy można zmusić gości weselnych do postu, gdy Pan młody jest wciąż z nimi? Przyjdzie czas, że zabiorą im Pana młodego, a gdy czas ten przyjdzie, będą pościć. Łukasza pięć, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć. Wielu mówi, że w Nowym Przymierzu nie ma nakazu czy zalecenia postu. Jednak czy nie tak powinniśmy czytać te słowa Jezusa? Czy słowa z kazania na górze nie są jednoznaczne? Jeżeli Jezus potrzebował pościć, o ile bardziej post powinien być częścią naszego życia. I można by było właściwie na tym poprzestać. Ale oczywiście jest więcej. Mam nadzieję, że postnym sceptykom dałem nieco do myślenia. A pozostałych z Was udało mi się zaciekawić, co będzie dalej. Ja osobiście jestem podekscytowany, jakie kolejne ciekawostki dotyczące postu uda nam się wspólnie odnaleźć i zbadać. Do zobaczenia i usłyszenia.
Tomku, bardzo Ci dziękuję za ten kolejny wykład, za tą zachętę, za te wszystkie elementy, które poruszyłeś i ja sam zachęcony pierwszym wykładem i, i teraz tym, co Tomek mówi, sam zacząłem swój własny post i, i jestem bardzo zachęcony. To jest taki niezwykły rodzaj modlitwy, który pierwszy Kościół praktykował. Nam to się jakoś rozmyło, więc naprawdę jestem Ci wdzięczny za to, że podjąłeś się tego tematu. I, I Was bardzo zachęcam, podejdźcie do niego poważnie, przesłuchajcie, zagłębcie się, są podane fragmenty, poczytajcie. Naprawdę, naprawdę warto jako Kościół, jako ludzie wierzący, jako wspólnota musimy żyć w dyscyplinie takiej duchowej, ale właśnie nie takiej, wiecie, no, przepraszam za wyrażenie, zakonnej, ale takiej wypływającej z serca, więc bardzo Was zachęcam. Dziękując jeszcze raz za dzisiejszy dzień, Tomku też Tobie, prosimy o więcej. Na zakończenie zapraszam Was, wysłuchajmy wspólnie Psalmu dziewięćdziesiątego pierwszego w wykonaniu cudownej rodziny Tomka, czyli Oli, Leny i Michała. Zapraszam i do zobaczenia.
Gdy strzały padają jak deszcz, pamiętam, że jesteś mą zbroją, mą twierdzą, gdzie mogę się skryć, mą w desperacji ostoją. Pan ucieczką mą, nie boję się, cokolwiek ma na mnie Przyjść. Wybawisz mnie, bierzesz mnie pod skrzydła Twe, pod skrzydła Twe, pod skrzydła Twe, pod skrzydła Twe, wybawiasz, chowając mnie, chowając mnie, pod skrzydła Twe, pod skrzydła Twe, bierzesz mnie pod skrzydła Twe, pod skrzydła Twe, pod skrzydła Twe, pod skrzydła Twe, wybawiasz, chowając mnie, chowając mnie, pod skrzydła Twe, pod skrzydła Twe. Plaga nie zbliży się do domu mego, gdy swą kryjówkę mam w imieniu Jego. Bierzesz mnie pod skrzydła Twe, pod skrzydła Twe, pod skrzydła Twe, pod skrzydła Twe, wybawiasz, chowając mnie, chowając mnie, pod skrzydła Twe, pod skrzydła Twe, bierzesz mnie pod skrzydła Twe, pod skrzydła Twe, pod skrzydła Twe, pod skrzydła Twe, wybawiasz, chowając mnie, chowając mnie, pod skrzydła Twe, pod skrzydła Twe, gdy strzały padają jak deszcz. Pamiętam, że jesteś mą zbroją, mą twierdzą, gdzie mogę się skryć, mą w desperacji ostoją.
Alleluja!